Siema Piotrku, kolego, kochany.
Popsuł. Popsuł.
Dajcie dobrzy ludzie.
Tak. Pana zabrakło, już popsuł.
No.
No widzisz, zejdziesz na chwilę, z oczu spuścisz,
No. Gówniarze się do rwu, nie jo.
Tak.
zniszczą, zdewastują.
Żebyś wiedział, nie?
Jarek, miej tu na nich oko, bo ci powiem, bez ciebie i beze mnie to
Nie da rady, to młodzież to jest szybka, pyk, pyk, no my to takie
szarpańcy, nie?
Tak.
stare grzybki byli, jeździli wolniutko.
Stare. A 5 minut na pryzmie co było?
Wątroba dostaje baty. A teraz tańcz, tańcz świnko, tańcz mi na blacie. Rezerwuję lożę w klubie, dzisiaj stać mnie i będę pił Johnny'ego Walkera z kolą. Taki czarny drink. A teraz tańcz, tańcz świnko, tańcz mi na stole. Raz w miesiąc Andrzej też się może poczuć bogolem, więc będę pił Johnny'ego Walkera z kolą.
To jest ciągnik.
No ci mówię, że na tym
Ja wam zostawię to Straumana i na usługi może nim jeździć.
nigdzie nie jedziemy, bo ja muszę ziemniaka kupić. Dawaj.
Ziemniak, teraz ziemniak, ziemniak, kurwa.
Człowieku,
Kiedyś to...
A kiedyś byczek, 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 nie?
Nie, ale kiedyś łokedy kukurydzę tniemy, dawaj tniemy kukurydzę.
No, no.
A teraz jak ziemniak to pierdoli kukurydzę tam.
Ziemniak, nie? Co?
Co?
jak ja mam z tobą jeździć, zobacz ile stoję za tym paliwem.
No tak.
To be
To od czego jest? Czy od klapy to jest?
Podjeżdżam do asfaltu. Mówię, Marcel do mnie wychodzi, mam awarię, co się stało? Hydraulika przestała działać, druga sekcja. Mówię, a dlaczego? Bo wajchę urwałem.
Jak tam idzie?
Dobrze idzie, tylko kurwa staram się. Bardzo dobrze idzie, miód malina, ale iść nie musi.
Dokładnie.
Leci,
Leci, bo sieczkarnia się zakopała, nie?
No.
No tam.
Lecimy. Na kogucika.
No. Spokojnie piwa nie dadzą wypić, nie?
Nie, nie da, nie da rady, nawet pół.
Sono fuori di testa, ma diverso da loro. E tu sei fuori di testa, ma diversa da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro.
Ty, weź mi powiedz, czemu cię nie ma?
Bo pracuję.
Kurwa, na tym zakręcie, żeby nas nie położyło. Bo jak coś, to środek ciężkości mamy wysoko.
Włożyć te koguty?
Drugiego nie będzie, jestem pijany, ja jestem na bomba. Robię pieniędzy, ja robię pękę, patrzę na zyski, nie.
Ja patrzę złym ludziom na ręce.
Jak Zigzag McQueen tutaj i z hitem. Gwiazdeczka
Jak tam chłopaki w Kubocie?
Siema.
Zmieściliście się?
Dobra, jedzie.
Jedziemy?
Idź! Już, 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 daj mi ten
Na wstrzążki to tam nie tego.
Młotek specjalistyczny.
A jak? Spawałem sam.
No, bo rura musi być.
Musi być rura, nie tam trzonki drewniane, nie?
no, To Poleci
Jak kurwa dla dzieci.
wyżej
do góry, młotek poleci, w głowę uderzy.
Dobrze jest, wal.
Ty nie łódź ojca dziurki, żeby
Jo. Wstydziłbyś się.
Jo.
Matce powiem, to zobaczysz.
Się naucz pierw.
Gówniarz skończony.
Nie starego grzybka chcesz nauczyć.
Dobra. Ciekawe, kto na kogo tato mówi, nie?
No, jak się w dziurki wsadza.
I got the power, I got the keys, 'cause I break the chains. They try to hold me, I'ma push back, just wait and you'll see.
Ty do tego swojego brata powinieneś nauczyć jeździć, ty.
No bo on nie potrafi, dali mu jeszcze ciągnik, przyczepę i teraz on się bawi zamiast jeździć.
Kurwa, ręczny mi cały czas piszczy.
Arek ma się rozładować teraz.
A, patrz co znalazłem.
O kurwa, tak wygląda zwycięzca.
Ale zobacz jakie styrane, pod kołami przyczepy leżało.
Ale?
Pod kołami przyczepy.
No ale...
Arek przejechał po dwóch dychach.
Fart to fart.
Na browary będzie.
Ja jakbym przejechał 20, to z 8 lat bym dostał.
Ja to jak 250 wypiję, nie?
Ćwiarteczka to tak.
Tak.
Lepiej brzmi, nie?
No.
Już kurwa złapał?
Chcesz łyka?
Co się zjebało?
Kurwa.
Jedna puszka na czterech.
Tak. Nie no, bo policjant jeździ, to nie piję piwa. Piwo bym całe wypił pół litra.
Co?
Co tam się stało?
No kurwa, się bzykało, ja się tu położyłem.
A skąd wiesz, że...
Twojej kukurydzy?
Może po prostu
A są ślady zajścia?
Patrz, co jedzie. Ijo, ijo.
Kurwa. A wiesz co ja dzisiaj zrobiłem?
Jedzie cię zjebać.
Kurwa, wziąłem busa.
Tak Krzycha zjebać, wziął samochód.
O.
Kurwa, zbierał te szuflady
To po chuj! To pytałem się, mogę busa wziąć? Tak, możesz wziąć busa. Cześć Paweł. No dobra, no to poszedłem po kluczyki, czyli jak wczoraj w nocy wrócił, nie? No to przecież nic nie grzebał w szapkach, jak on wczoraj jechał, nie? To wsiadłem w busa, wiesz, normalnie. 1, 2, 3, 120, nie? Normalnie.
Zobaczył, że policja stoi w hebel.
A czym ty jechałeś?
Nie uwierzę ci.
Co? 120 tutaj do płotu tego betonowego miałem, 120, nie? I coś tam puka, coś słuchaj, puka, to puka w tym samochodzie, coś tam
Patrzy,
Zawias może, nie?
No jak mają tam naładowane sprzętu, to puka. A on szuflad nie zamknął, kurwa, szuflady się otwarły, wszystko się wysypało.
Rykoś się tapla w kondomach.
No bo mi nie powiedział.
Ty się tu jebałeś?
Cześć Łukasz.
Położył się, a tam kondom, kurwa.
Nie, ja tam jestem ekskluzywny.
Dzieci kukurydzy będą.
Jo,
Cześć.
Nie, tam do lasu to w podstawówce jeździłem.
Teraz to hotele.
Ale nie, fajnie jest tak na Z naturą
Teraz to po hotelach jeździ.
Ja, teraz to Roxę na wesele zapraszają.
poobcować to.
<laughs>
Wszystko z chaty sprzedam.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.
Afraid to get germs. Get back you too close. Take the ox by the horns and sing with me these words. Suck my dick. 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 Suck my dick.
Me all that you had taught. Tell me, how am I supposed to move on? These days I'm becoming everything that I hate. Wishing you were around, but now it's too late. My mind is a place that I can't escape your ghost. Sometimes I wish that I could wish it all away. One more rainy day without you. Sometimes I wish that I could see you one more day. One more rainy day.
Oh, I'm a wreck without you here. Yeah, I'm a wreck since you've been gone. I've tried to put this all behind me. I think I've wrecked all along. Yeah, I'm a wreck.
They said that time will heal it, the pain will go away. But everything, it reminds me of you, and it comes in waves. Way you laugh when your shoulders shook, the time you took to teach me all that you had taught. Tell me, how am I supposed to move on? These days I'm becoming everything that I hate. Wishing you were around, but now it's too late. My mind is a place that I can't escape your ghost.